Zdecydowanie lepszy sposób. Ja bym oczekiwał od Biura Promocji Informacji pokazania tej miary efektywności. Ilu ludzi dzięki tej reklamie przyjedzie do Szczecina, zostawi, zostawi...
Ale chyba pan się nie spodziewa takich efektów po pół roku, prawda?
Nie, ale panie redaktorze, to nie trwa pół roku, to już trwa dwa lata i trzeba powiedzieć, że
Czy promocja marki trwa niecały rok,
Nie, no nieco mniej niż niecały
promocja
bez dwóch
rok.
Szczecina
miesięcy?
Mhm.
organizowana przez prezydenta Krzystka trwa dwa lata.
Mhm.
Chciałbym poznać, jakie są sukcesy, ilu turystów zwabiono dzięki tym wymyślnym reklamom.
Mhm.
Bo to jest pomysł tutaj lokalny, to nie jest ta agencja, która z Warszawy obsługuje całą strategię marki, tylko...
Tak, to jest pomysł lokalny. Znaczy, yy, nie, my współpracujemy, nie, nie, współpracujemy z agencją kreatywną, która nam pomaga. Ten projekt był również w pewnym, na pewnym etapie konsultowany. Natomiast na początek kilka sprostowań. Nie wiem, skąd się bierze kwota dwanaście milionów. Budżet Biura Promocji na, bieżą, na bieżący rok to jest pięć przecinek siedem miliona i to jest kwota mniejsza niż w roku ubiegłym, w związku z tym, że, że cięliśmy wszystkie budżety.
To za, za chwilę panu wyjaśnię.
Dobrze.
Pokażę panu dokument panu.
E, Okej. Natomiast, natomiast to, co jeszcze raz powiem, to, co my chcemy powiedzieć przez ten komunikat, a proszę zainteresować się Szczecinem. Proszę zauważyć, bo nie bierzemy wszystkich rzeczy pod uwagę. Proszę zauważyć, kiedy ta kampania jest uruchamiana. Ona być może komuś, kto mówi, ilu turystów przyjechało, to dlaczego styczeń? Tak? No dlatego styczeń, że tak naprawdę jest to martwy sezon w aktywności komunika- w marketing, komunikacji marketingowej miast i samorządów. My chcemy w tę lukę wejść, chcemy tak naprawdę zainteresować Szczecinem. I tak naprawdę te przekazy, tak, to jest tylko pretekst do tego, żeby...
Czyli wtedy, kiedy będą się reklamowały inne miasta, to my się nie będziemy reklamować.
Nie, będziemy się, oczywiście będziemy realizowali swoje działania, natomiast w tym momencie mówimy, e, mówimy o tym, aby chcemy zwrócić uwagę na miasto, chcemy zainteresować Szczecinem, ponieważ z jednej strony niewiele się w marketingu samorządów i miast dzieje teraz, to po pierwsze, a po drugie ludzie często poszukują, nie wiem, rozwiązań na, na długi weekend majowy, na mhm. wakacje i tak dalej.
Znaczy, panie, panie redaktorze, no trzeba sprostować, bo
Panowie, ja tylko jeszcze tak, coś wam tylko powiem. Oglądam, wydrukowałem sobie z, z internetu dzisiaj takie reklamy na przykład Krakowa. Nie wiem, czy mogę to, to pokazać.
Mhm.
oczywiście, że tak.
To jest tak, Kraków świętuje, ciężko wrócić do siebie. I tu jest na zdjęciu Neptun, Syrenka Warszawska i Kopernik. To były również reklamy telewizyjne. Reklama Warszawy, kto się czubi, ten się lubi. Z takim dopiskiem siedemdziesiąt dwa procent mieszkańców Krakowa jest dumnych ze swojej stolicy. No i jak porównuję z tą reklamą, to nie wiem, te wydaje mi się, nie znam się na reklamie, nie jestem specjalistą, ale wydaje mi się, że te są trochę ciekawsze, bardziej wieloznaczne i jest jakieś...
Mhm. Być może, natomiast trzeba pamiętać o tym, ile ta pierwsza chociażby wymieniana, prezentowana przez pana reklama i kampania wzbudziła kontrowersji. Ona między innymi dlatego była tak budowana po to, żeby wzbudzić kontrowersje. Tak? Tak jak powiedziałem, ten przekaz ma zainspirować, ma spowodować, żeby ludzie pomyśleli o mieście.
A czy to nie jest tak, że ta... Czy to nie jest tak, że ta reklama wzbudzi kontrowersję w Szczecinie, natomiast poza Szczecinem zostanie niezauważona?
Nikt jej nie zauważy.
Nie, myślę, że, myślę, że nie. To znaczy myślę, że nie, a dlatego myślę, że nie, bo będziemy mogli to, to, o czym pan powiedział, będziemy mogli to w jakiś sposób zweryfikować. Ta kampania jest tak ułożona, że mimo tego, że rzeczywiście operujemy outdoorem, bardzo dużo tablic jest postawionych, tak naprawdę cały ruch jest ułożony na internet. Kampania odbywa się przede wszystkim w internecie i internet również, liczba wejść na stronę Szczecin kropka E U będzie w pewnym sensie miarą efektywności tej kampanii.
No i ile było wejść do tej pory? Już jakieś są wyniki, czy na razie dopiero ruszyła, tak?
To jest, nie, nie, to, no, ta kampania ruszyła dopiero, więc proszę nie oczekiwać.
Ja mam prośbę do pana dyrektora.
Mhm.
Skoro pan dyrektor się nastawia na internet, to bym prosił, żebyś pan zainteresował stroną Europejskiej Stolicy Kultury, bo ja pozwoliłem sobie przed programem wejść na tą stronę i tam są promowane wydarzenia z listopada i grudnia ubiegłego roku. Także, szanowni pan, panowie, zejdźcie troszeczkę na ziemię. Ja naprawdę wolałbym, żebyście wy te komunikaty kierowali do, do Polaków, do normalnych ludzi. Przykłady reklam Warszawy i Warszawy i Krakowa pokazują, że można zrobić fajną, interesującą.
A może taka szokująca reklama jest lepsza? No może właśnie zaintrygować ludzi jest ciekawiej.
A panie redaktorze, równie, no to wie pan, no, pan, pan dyrektor jeszcze bardziej szokującą zapewne mógłby wymyśleć, tylko pytanie, czy o to chodzi.
Ja, ja,
Nam chodzi o to, że pieniądze, które miasto wydaje na promocję, zwróciły się w postaci turystów, którzy tutaj przyjadą, w postaci inwestorów, którzy się tym miastem zainteresują.
mhm.
To jest miara sukcesu. Nie jest miarą sukcesu to, że my będziemy nad, przepraszam, niezrozumiałymi gwarami debatować w, w publicznej telewizji.
I krótko jeszcze pan dyrektor i kończymy.
Ja myślę, że miarą efektywności tego, co, co, o czym dzisiaj rozmawiamy, jest chociażby to, że Szczecin w perspektywie dwóch ostatnich lat, tak, jest miastem, o którym w kontekście jego marketingu, tego, co się w mieście dzieje, się mówi ogólnopolsko. To nie jest przypadek, że do nas przyjeżdżają inne miasta po to, żeby zobaczyć, jak się to robi w Szczecinie, i my jeździmy gdzie indziej po to, żeby powiedzieć, jak się to robi.
Panie redaktorze, o Szczecinie się mówi w kontekście mieszkania prezydenta, o Szczecinie się mówi w kontekście narkotyków.
A to są zupełnie
Znaczy ja myślę...
Panie, ale panie redaktorze, to są te tematy, które niestety, z których Szczecin jest znany, a nie z Floating Garden.
inne tematy. Tomasz Hinc, Prawo i Sprawiedliwość. Tomasz Hinc, Prawo i Sprawiedliwość i Piotr Wachowicz, dyrektor Biura Promocji
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Informacji. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.